Witam Was bardzo serdecznie na kanale yoga home kropka p l, czyli naszej internetowej szkole jogi. Ja nazywam się Karola i dziś chciałam Wam zaproponować szybką, ekspresową praktykę jogi zamiast kawy. Yoga Home działa dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli doceniacie naszą pracę i po obejrzeniu tego materiału stwierdzicie, że jest on wartościowy, możecie się nam odwdzięczyć. Tu znajdziecie wszystkie informacje, jak można nas wspierać. Serdecznie dziękujemy tym wszystkim osobom, które regularnie wspierają nas i dzięki nim możemy działać. Zacznijmy. Usiądźmy wygodnie, w siadzie skrzyżnym, wydłużmy plecy. Poczujmy, jak barki opadają w dół, wnętrza dłoni odkręćmy już do góry. Skoncentrujmy się na sobie, na swoim ciele, zauważmy je. I stopniowo, krok po kroku zacznijmy koncentrować się na oddechu. Wdechy, wydechy od tego momentu kierujmy przez nos do żeber. Zróbmy jeszcze jeden spokojny wdech. Głęboki wydech. I zacznijmy. Z wdechem ręce szerokim łukiem wędrują do góry. Złączmy je nad głową i spójrzmy na kciuki. Z wydechem dłonie przez centrum na wysokość mostka. To teraz przez centrum wdech do góry i z wydechem ramiona szeroko na kształt kaktusa. Teraz z wdechem ciągniemy łokcie i dłonie za siebie, mostek przed siebie. Z wydechem łączymy przedramiona, zaokrąglamy plecy. Z kolejnym wdechem wyciągamy całość do góry, staramy się, żeby łokcie nadal były złączone. Z wydechem dłonie na wysokość mostka. Wdech szerokim łukiem, ręce góra. Z wydechem miękko, dłonie mostek. Przez centrum wdech do góry. Z wydechem kaktus. Wdech, mostek do przodu, ramiona za siebie. Wydech, zbieramy przedramiona, zaokrąglamy plecy. Wdech, prostujemy plecy, wyciągamy konstrukcję do góry. Wydech, dłonie, mostek. No to wdech do góry szerokim łukiem. Tym razem jednak z wydechem ręce wędrują za siebie i splatamy koszyczek za pośladkami. Wdech, otwieramy klatkę, zerkamy w górę i jeżeli jest potencjał, z wydechem spływamy w dół, odsuwając dłonie od pośladków. Kolejny wdech, unosimy się w górę, rozplatamy wszystko, wyciągamy ręce w górę. Z wydechem przenieście dłonie do przodu, unieście się do klęku i teraz jeden z waszych piszczeli jest wyżej niż drugi, zamieńcie. Miękko spłyńcie z powrotem w dół, siadając w siadzie skrzyżnym, takim zazwyczaj trochę mniej wygodnym, mniej intuicyjnym. Wdech, ręce szeroko do góry. Z wydechem lewa dłoń mata, prawa ręka przeciąga bok tułowia. Miękko wdech do centrum i wydech, zmiana strony. No to jeszcze po razie na stronę. Wdech do góry, wydech, wdech do góry, wydech. Wdech do góry i od razu z wydechem skręcamy w lewą stronę. Prawa dłoń na kolano, lewa dłoń z tyłu na matę. Wdech, wyciągamy kręgosłup. Wydech, pogłębiamy skręt. Jeszcze jeden wdech i miękki wydech. Do centrum wdech, ręce nad głowę i wydech, zmiana strony. Wdech, wydłużam plecy. Wydech, dokręcam pozycję. Wdech, rosnę. I wydech, miękko skręcam. No to wdech. Do centrum. Składamy dłonie i z wydechem ciasny koszyczek przedramiona razem na klatce piersiowej. Parę razy wdech w prawą stronę i parę razy wydech w lewą stronę. Raz jeszcze wdech i wydech. Ok, dłonie mostek, wdech, ręce góra i z wydechem przejdźmy do klęku podpartego. Jeżeli tak jak ja byliście w poprzek maty, to teraz ustawmy się wzdłuż. Wklęsłe plecy wdech i okrągłe plecy wydech. Raz jeszcze wdech i miękko wydech. Kolejny wdech, podwińcie palce stóp, ustawcie już proste plecy i z wydechem przenosząc ciężar ciała w tył ustawmy się w przygotowaniu do psa z głową w dół. Parę razy możecie podociskać raz prawą, raz lewą piętę do maty, powyciągać tyły nóg, boki tułowia. Z wdechem unieście obie pięty w górę, ugnijcie obie nogi w kolanach. Z wydechem pies z głową w dół, swój wariant, czyli jeżeli można proste nogi i pięty przy macie. Kolejny wdech, małe kroczki, wędrujemy między dłonie. Złączmy stopy, możemy ugiąć nogi w kolanach, chwyćmy za łokcie, puśćmy luźno szyję, luźno głowę. Zróbmy tu jeszcze jeden spokojny wdech Wydech, rozluźnijmy ręce, ugnijmy nogi i z kolejnym wdechem kręg po kręgu zrolujmy się w górę. W górze ruchem okrężnym odłóżmy barki na łopatki. Na wdechu wyciągnijmy ręce w górę nad głowę i z wydechem Samastitihi. Jeżeli wylądowaliście nie na początku maty, to przejdźmy w to miejsce i zacznijmy powitania słońca. Wdech, wyciągamy ręce w górę, spoglądamy na kciuki i z wydechem spływamy w dół niziutko. Wdech, wydłużamy kręgosłup, prostujemy plecy. Z wydechem całe dłonie na matę i albo do psa z głową w dół, to łatwiejszy wariant, albo razem ze mną przez winiasę, czyli wydech chaturanga, stąd wdech, pies z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół. Przed nami spokojne trzy oddechy. Jeden, dwa i trzy. Kolejny wdech, spójrzcie do przodu i przejdźcie między dłonie. Wydech, pogłębiamy skłon. Wdech, całość góra, ręce nad głowę. I wydech, samastitihi. Wdech do góry. Wydech, skłon. Wydłużone plecy, wdech. Chaturanga, bądź od razu pies z głową w dół. Wydech. Jeśli chaturanga, no to wdech, pies z głową w górę i dopiero wydech, pies z głową w dół. Jeden, dwa i trzy. Wdech, spójrzcie przed siebie, przejdźcie. Możecie oczywiście też przeskakiwać. Wydech, skłon. Wdech, całość góra. I wydech, samastitihi. I ostatni raz w tej formie. Wdech do góry. Wydech, skłon. Wydłużone plecy, wdech. Chaturanga, bądź pies z głową w dół, wydech. Pies z głową w górę, wdech. I pies z głową w dół, wydech. Jeden, dwa i trzy. Wdech, spójrzcie przed siebie, przejdźcie, przeskoczcie. Wydech, głęboki skłon. Wdech, całość góra.
I wydech, samastitihi. Przed nami sekwencja zbudowana na powitaniu słońca B. Uginamy nogi w kolanach, utkatasana wdech i zostańmy przez chwilę. Spróbujmy pociągnąć ramiona mocno w górę. Jeżeli chcemy więcej od tej pozycji, zejdźmy niżej biodrami, poczujmy siłę i jednocześnie otwarcie klatki. Jeden, dwa, wzrok delikatnie w górę, trzy, a jeżeli jesteśmy w stanie, patrzymy na dłonie, cztery i miękko pięć, z wydechem głęboki skłon. Kolejny wdech, wydłużone plecy i chaturanga bądź pies z głową w dół z wydechem. Stąd wdech, pies z głową do góry i wydech, pies z głową w dół. No to zacznijmy od prawej nogi. Prawa stopa między dłonie, tylna pięta już na macie. Wojownik, pierwszy wdech, zostańmy. Biodra skierowane do krótszej krawędzi maty. Jeden, barki rozluźnione. Dwa, wzrok w górę, na dłonie. I łagodnie trzy. Z kolejnym wydechem skręcamy biodra przodem do dłuższej krawędzi i otwieramy ręce szeroko na boki. Wzrok na prawą dłoń. Jeden. Wojownik drugi, dwa, silna pozycja, czujemy nogi. I trzy, wnętrza dłoni do góry i pogłębiony super wojownik przed nami. Odchylamy w tył i lewa dłoń przez plecy w stronę naszego prawego uda. Czasem może chwycimy, czasem może nie uda się, to też okej. Jeden, możemy spojrzeć na górną rękę. Dwa, chcemy cał, poczuć cały prawy bok tułowia. Okej, i trzy. Teraz z wydechem puszczamy udo i wędrujemy do łagodnego kąta. Prawa ręka po wewnętrznej stronie naszej nogi, lewa ręka w górę. Biodra opuszczamy w dół. Jeden, dwa, okej, i trzy. Prostujemy prawą nogę na wdechu tyle, ile można i zostajemy w trójkącie. Wzrok w górę. Jeden, dwa, okej, i trzy. Z kolejnym wydechem lewa ręka wędruje w dół. Prawa ręka przechodzi na zewnętrzną krawędź prawej stopy i staramy się dokręcić biodra w przód. Jeden, wydłużamy kręgosłup. Dwa, I trzy. Unosimy tylną piętę, opuszczamy tylne kolano na matę. Wyciągamy ręce w górę, Anjaneyasana. Barki opuszczone, jeden, biodra opuszczamy w dół. Możemy spojrzeć w górę. I trzy. Z kolejnym wydechem lewa dłoń opada na matę, wycofujemy pośladki, prostujemy prawą nogę i możemy jeszcze spojrzeć na prawą dłoń w górze. Jeden, dwa i trzy. Na wdechu uginamy prawą nogę, zadzieramy palce tylnej stopy i unosimy się w górę do wysokiej Anjaneyasany. Jeden, dwa, może niżej biodra. I trzy, z wydechem dłonie mata, noga tył, chaturanga. Wdech, pies góra i wydech, pies głową w dół. No to wszystko na drugą stronę. Lewa stopa między dłonie. Opuszczamy całą tylną piętę na matę, wyciągamy wojownik pierwszy. Jeden, porządnie ugięta lewa noga. Dwa i trzy. Z wydechem otwieramy biodra, ręce szeroko na boki, barki opuszczone. Jeden. Wzrok na lewą dłoń. Dwa, kręgosłup w pionie. I trzy. Pogłębiony super wojownik na wdechu. Prawa ręka do lewego uda, lewa ręka przeciąga bok. Jeden, dwa i trzy. Z wydechem puszczamy udo, lewa ręka po wewnętrznej stronie, prawa ręka góra. Jeden. Biodra nisko. Dwa. I trzy. Tyle, ile można. Wdech. Prostujemy lewą nogę, trójkąt. Jeden. Barki odsunięte od uszu. Dwa. I trzy. Z wydechem prawa dłoń mata. Lewa dłoń po zewnętrznej stronie i próbujemy dokręcić biodra. Wydłużone plecy. Jeden. Dwa. I trzy. Opuszczamy tylne kolano. Możemy rozluźnić stopę i z wdechem unosimy w górę Anjaneyasana. Możemy spojrzeć wysoko w górę. Jeden, dwa I trzy. Z wydechem prawa dłoń mata, wycofujemy biodra. Docelowo możemy jeszcze spojrzeć na górną dłoń. Jeden. Barki odsunięte. Dwa. Okej. I trzy. Na wdechu uginamy ponownie lewą nogę. Unosimy tylne kolano. Anjaneyasana. Jeden. Dwa. I trzy. Z wydechem dłonie mata, noga tył, chaturanga. Stąd wdech, pies góra. I wydech, pies głową w dół. Spróbujemy za chwilę wszystko zrobić płynnie w jednej sekwencji. Każda pozycja na jeden wdech bądź wydech. Zróbmy jeszcze jeden wdech i wydech i ruszamy. Prawa stopa między dłonie, tylna pięta już na macie, wojownik pierwszy, wdech. Wydech, wojownik drugi. Pogłębiony, super wojownik, wdech. Z wydechem łagodny kąt. Wdech, prostujemy prawą nogę. Wydech, opuszczamy lewą dłoń, prawa po przeciwnej stronie. Wdech, opuszczamy kolano, ale unosimy w górę ręce. Wydech, lewa dłoń mata i ciężar ciała w tył. Kolejny wdech, uginamy ponownie prawą nogę, wysoka Anjaneyasana. I z wydechem dłonie mata, noga tył, chaturanga. Wdech, pies głową w górę i wydech, pies głową w dół. No to lewa strona, lewa stopa między dłonie. Wojownik pierwszy, wdech. Z wydechem wojownik drugi. Pogłębiony super wojownik, wdech. Z wydechem łagodny kąt. Wdech, prostujemy lewą nogę, trójkąt. Wydech, prawa dłoń w dół, lewa na drugą stronę. Opuszczamy tylne kolano, wyciągamy ręce w górę, wdech. Wydech, prawa dłoń mata, wycofujemy ciężar ciała. Wdech, ponownie uginamy lewą, unosimy się w górę. Wydech, dłonie mata, noga tył, chaturanga. Wdech, pies głową w górę i wydech, zostajemy. Jeden, dwa, I trzy. Wdech, spójrzcie przed siebie, przejdźcie między dłonie, wyciągając plecy. Wydech, skłon. Ugięte nogi w kolanach, Utkatasana, wdech. I wydech, Samastitihi. Stańmy teraz na lewej stopie i unieśmy prawą. Możemy odłożyć stopę na łydkę bądź na udo. Złączmy dłonie i możemy zostać. Z kolejnym wdechem, jeżeli czujemy się na siłach, wyciągnijmy ręce, możemy zostać. Bądź z wydechem prawa dłoń w dół na udo, kolano i delikatny skłon boczny. Jeden. Postarajcie się skoncentrować. Dwa. Znaleźć równowagę. Trzy. Cztery. I miękko pięć. Kto był w pełnej pozycji, wdech do góry. Z wydechem dłonie mostek, tu wszyscy się spotkamy. I rozluźnijmy, stańmy na prawej nodze i lewa noga albo na łydce, albo na udzie. Dłonie mostek, może tu. Jeśli chcemy więcej, ręce w górę, możemy zostać. Bądź z wydechem lewa dłoń na kolano i delikatny skłon boczny. Jeden, dwa, trzy, cztery. Kto był w pełnej pozycji? Pięć. Wdech do góry. Z wydechem wszyscy dłonie na wysokość mostka, tu się spotkaliśmy. I wyjdźmy z pozycji. Stańmy teraz na początku maty. Zróbmy wdech, wydech. Z wdechem unieśmy ręce w górę, przeciągnijmy się. Z wydechem głęboki skłon. Wdech, wydłużmy kręgosłup. Z wydechem chaturanga. Wdech do psa z głową w górę i wydech do psa z głową w dół. Na wdechu usiądźmy w siadzie skrzyżnym, wyprostujmy nogi. Wyciągnijmy ręce z wdechem, zedrzyjmy palce stóp i z wydechem przez proste plecy tyle, ile można, powędrujmy do przodu. Na wdechu raz jeszcze do góry. Wydech, miękko dół. Wdech, wydech. Ostatni raz wdech. I z wydechem powędrujmy niżej, przechwyćmy palce stóp. Zróbmy tu jeszcze wdech i z wydechem spłyńmy. Jeden, dwa, Trzy, cztery i pięć. Wdech. Wyciągamy plecy. Wydech. Rozluźniamy. Możemy zostać, jeżeli nie mamy już siły, a jak mamy, przejdźmy przez winiasę, skrzyżujmy nogi. Na wdechu przejdźmy do deski. Z wydechem chaturanga. Na wdechu pies głową w górę i wydech pies głową w dół. Ponownie usiądźmy i spotkajmy się w psie. E, w siadzie. Wyprostujmy nogi i ugnijmy prawą nogę w kolanie. Ja ugnę lewą, ale dzięki temu będziecie lepiej widzieć. Teraz przytulmy się lewą ręką do nogi i skręćmy. Jeżeli czujemy, że ten wariant jest dla nas bardzo łatwy, możemy lewą rękę unieść w górę, założyć łokieć za kolano i położyć dłoń lewej dłoni na swoim pośladku. Wzrok w tył. Jeden, dwa, wydłużający wdech, skręcający wydech. Cztery. I łagodnie pięć, rozluźniamy. Od razu zmienimy stronę. Ugnijmy lewą nogę. Albo przytulenie i skręt, a jak chcemy więcej, prawa ręka najpierw góra, łokieć za kolano, dłoń w dół. No i tu ważne, żeby się nie zaokrąglić, będzie taka pokusa. Prostujemy plecy, skręcamy. Jeden, dwa. Użyjcie waszej lewej dłoni do tego, żeby spionizować kręgosłup. Trzy. I nie zapominajcie oddechu. Cztery, który w skrętach jest dość trudny. I pięć. Łagodnie wdech do centrum. I teraz od razu ugnijmy nogi w kolanach. Chwyćmy pod kolanami. Przenieśmy ciężar ciała delikatnie w tył, opuśćmy barki, wydłużmy plecy, poczujmy siłę i z kolejnym wdechem spróbujmy tyle, ile można wyprostować nogi. Z wydechem opuśćmy je w dół. Wdech, prostujemy. Wydech, miękko opuszczamy. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. I przed nami dwa warianty. Albo prostujemy i przenosimy ręce przed siebie na vasana, albo w sumie łatwiej dla niektórych, a dla niektórych trudniej, Ubhaya Padangusthasana. Chwytamy za duże palce stóp i wyciągamy palce do sufitu. Jeden, Dwa, trzy, cztery i miękko pięć. Z wydechem puszczamy palce i odstawiamy stopy jak najbliżej pośladków. Możemy je nawet troszkę przyciągnąć. Teraz trudniej złączone kolana, łatwiej rozłączone. Wdech do góry, dłonie mostek. Jeden. Unieście wysoko w górę pięty. Dwa, trzy, cztery i pięć. Z wydechem miękko opuśćcie kolana na matę. Przenieście dłonie w tył, splećcie w koszyczek, otwórzcie klatkę i postarajcie się pociągnąć dłonie do dołu i delikatnie od siebie. Jeden. Wzrok może powędrować delikatnie w górę. Dwa, trzy, cztery i pięć. Rozluźniamy i albo powtórzymy ten sam wariant, albo delikatnie rozszerzymy nasze stopy, chwycimy za pięty. I teraz najpierw wchodząc w tył pochylenie miednicy, wypchniemy biodra do przodu do usztrasana. A jeżeli czujecie, że zablokowaliście się i nie jesteśmy w stanie unieść się w górę, to wróćcie na razie do wariantu, który był przed chwilą. Jeden, dwa, trzy, cztery. Kto był w pełnej pozycji, z wydechem tą samą drogą wraca na pięty. Kto miał koszyczek, rozplątuje i wszyscy złączmy dłonie na mostku. Wdech, unieśmy kolana w górę i z wydechem opuśćmy pośladki na matę. Chwyćmy pod kolanami. Chwilę rozluźnijmy. Z wdechem wydłużmy plecy i z wydechem połóżmy się na macie. Wyciągnijmy nogi do góry, do Viparita Karani. I teraz z wdechem pociągnijmy palce do sufitu, a z wydechem tyle, ile można palce do piszczeli. Wdech do góry i wydech dół. Wdech do góry i wydech dół. Ostatni raz wdech i wydech. Z kolejnym wdechem rozluźnijmy stopy. Z wydechem przyciągnijmy kolana do klatki. Prawa noga wdech góra, opuśćcie na matę, przenieście lewe kolano na prawą stronę, lewą dłoń do boku. Tu wdech, spokojny wydech, na wdech do centrum, oba kolana z wydechem do klatki. Lewa wdech, z wydechem opuśćcie, przenieście prawe kolano na lewą stronę.
Wdech i wydech. Łagodnie. Z wdechem wróćcie do centrum, skrzyżujcie nogi i albo bokiem, albo jak ja przez kołyskę wstańcie do siadu. Usiądźcie wygodnie, wydłużcie plecy, puśćcie barki. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą ekspresową sesję jogi. Mam nadzieję, że dodała Wam ona trochę sił. Mam nadzieję, że trochę się rozruszaliście. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to teraz jest świetny moment. Mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnych praktykach jogi. Do zobaczenia.